Cmentarze zawsze pobudzały dziecięcą wyobraźnię do granic możliwości. Przecież każdy kiedyś widział jakiś dziwny cień, ruch, sylwetkę między nagrobkami. Niech pierwszy rzuci kamień ten, któremu nigdy mocniej nie zabiło serce, kiedy wiatr zaszumił suchymi liściami. Nigdy nie rozumiałem nastolatków, które szukały duchów po cmentarzach. Co im strzelało wtedy do głowy? Brakowało im adrenaliny? W historii, o której chcę opowiedzieć, padły strzały. I niestety dzieciaki znalazły coś, czego nigdy nie powinny znaleźć. Podczas pełni księżyca trzyosobowa grupka nastolatków, John, Clark i Holly, wymknęła się z domów i weszła na teren cmentarza Greenwood, który zawsze był otwarty. Chłopcy strasznie chcieli poczuć dreszczyk emocji. Holly natomiast poszła z nimi tylko z powodu Johna, aby spędzić z nim trochę czasu. Clark wpadł na genialny pomysł, by pobawić się w chowanego. John był zachwycony tą propozycją. Łatwo było się domyślić, że Holly wręcz przeciwnie, ale żeby nie wyjść na słabą, przegryzła wargę i bez protestów zgodziła się na zabawę. Zdecydowali, że to dziewczyna będzie szukać. Sama tego chciała, bo wiązało się to z tym, że mogła mieć przy sobie jedyną latarkę. Holly została na miejscu, licząc na głos do dziesięciu, choć głos drżał jej już przy trzech. Cienie nagrobków wydłużały się w świetle księżyca, a wiatr co chwilę poruszał gałęziami starych drzew. Kiedy skończyła liczyć, zapadła cisza, zbyt głęboka, zbyt kompletna. Zaczęła szukać. Po krótkiej chwili znalazła Clarka, nieudolnie próbującego schować się pod ławką obok ścieżki. Odetchnęła z ulgą. Dalszych poszukiwań nie musiała już prowadzić sama. Mijali ścieżki i groby, zapuszczając się coraz bardziej w głąb cmentarza, lecz nadal nie było żadnego śladu po Johnie. Weszli tak daleko, że jedynie wąski strumień światła latarki rozświetlał im drogę. W końcu odnaleźli Johna. Zauważyli go chowającego się za nagrobkiem. Widoczny był jedynie fragment wystającej nogi. „Mamy cię, wychodź!” krzyknęła Holly. John nie reagował, jakby był głuchy na jakiekolwiek słowa. Uparty jak osioł, pewnie czeka, aż go klepniemy, bo nie wierzy, że go widzimy. Podejdę do niego i świeć mi, żebym nie potknął się o żadne chaszcze, powiedział Clark. Holly przytaknęła i stała w miejscu, oświetlając Clarkowi ścieżkę. Wpatrywała się w niego i modliła się w duchu, by jak najszybciej stąd wyszli. Na pewno było mnie widać przy tej latarce? Na pewno kłamaliście. Usłyszała nagle za plecami. Szybko się obróciła, zdezorientowana. To był John. Świeciła mu prosto w oczy. W jednej chwili włosy stanęły jej dęba. Jeżeli za nią stał John, to kto? Nie zdążyła dokończyć myśli. Usłyszała tylko krzyk Clarka. John i Holly natychmiast skierowali latarkę i wzrok w stronę krzyku. Ujrzeli wysoką postać we wojskowym mundurze, trzymającą starą, zardzewiałą wiatrówkę, która w świetle księżyca błyszczała jak zimny metal. Miała bladą jak ściana cerę i oczy czarne jak smoła. Wyglądała na zagubioną. Postać stała nad Clarkiem i nieludzkim głosem zapytała.
Pomóż mi, proszę.
Złapała Clarka za rękę. Chłopak próbował się wyrwać, lecz bezskutecznie. Zjawa odezwała się ponownie, tym razem przeraźliwym, demonicznym głosem.
Gdzie mój dom?
Duch nienaturalnie odwrócił głowę w kierunku dziewczynki. John szarpnął Holly za rękę i zaczął biec. Ruszyli w stronę wyjścia.
Wystrzał rozbrzmiał na cały cmentarz. Nie oglądali się za siebie. Biegli ile sił w nogach. Nagle potknął się John. Nie zatrzymuj się, krzyknął do Holly. Holly znów usłyszała ten przerażający dźwięk. Łzy spływały jej po policzkach. Nigdy w życiu nie biegła tak szybko. Gdy dobiegła do furtki, przez którą weszli, szarpnęła za klamkę. Nic. Nie drgnęło nawet o centymetr. Próbowała z całych sił, ale była zamknięta. Odwróciła się. Zobaczyła ducha, który machał do niej ręką, zapraszając, by podeszła. Holly pogodziła się z losem i zrobiła krok w jego stronę.
Wrócimy razem do domu.